No, witajcie. Z tej strony Hulk i wreszcie mi działa głos. W ostatnim odcinku na tym koncie zacząłem go robić. Trochę grałem sobie poza. Chyba ostatnio byliśmy gdzieś tu. Przy starciu. Tu. To ja sobie trochę pograłem. Zagramy dzisiaj tu. Na starciu. W ogóle to mam problemy z netem. No bo koniec roku i w ogóle. Mm, dawać go. Kurde, on tu jest. No serio. Dobra. Nie, nie będę się podjeżdżać. Serio. Serio, jestem taki mądry. Gin. O nie. Smutno, smutno mi. A, szkoda. Jeśli wiecie, co ten Edgar robi, to jeszcze raz taki. Dobra. Okej, a to tak. Serio. Siema. Siema. Siema, siema, siema. Siema, gin. Siema, tego. Nic nie ma. Nie, gdzieś to jest. Nie, prawie. Dobra, lecimy. Hmm. Tu nikogo nie ma. Lecimy dalej. O nie, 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 no weź. Hmm. No dobra, spadaj. Hmm. To czy to, czy to, to jest się? Dobra, niech oni się tam powybijają. Pomogę wam, pomogę wam się powybijać. Dzięki za cubesa. Ale bym sobie miejsce porobił. Soczuś, soczuś, soczuś. Mm. No spadaj. Cisnąć El Primo? Jak to? Przecież ja go odłożyłem. Mm, dobra. Ach, hmm. On tu jest. Jezus. Zostaw mnie. Mam broń. Proszę, Where are you? Wolko! Jest! Serio, tak mało. No prawie mam zadymę. Och. Lecimy.
Brawn and beauty.
Mm, siema. Pa. Dobra, lecimy dalej. Coś jest? Nie. Będę tędy chodził. Mm. Dobra, wyłazimy tu. Tam jest Edgar. Eee, dobra. Mm, tutaj ktoś jest? Nie. Ja chcę bula. Dobra, to ja tu siedzę. Teraz będzie, jak to się będzie działo. Dobra, jest soczek. Czekam tu na kogoś. Halo. Wielkie starcie jest. No to idzie. Dzięki za soczka i po tobie. I po tobie. No nie, prawie. Jej, ale to to mam zadymkę. Jest. To jest zastępstwo. Nie mogę tej mapy. No dobra. Jedno to gramy. W sumie nie. Nie no dobra. Prawie nam strzelili gola. Jezu. Misiak. O, będą walczyć. E, dobra, brak neta. Szybko. No nie, co ja zrobiłem. Ach. Tak bym nie dał rady, bo on był na bramce i jeszcze nie to. Sam bym nie dał rady. Gin. Gin. Nie, serio. Gin. O. Jakoś żyję, nie wiem jak, ale żyję. Szybko lecimy. Ała. Nagrywa się, nagrywa. Dobra, idziemy dalej.
This is so lame.
Jezu, o to chodzi, nie mogę się ruszyć. Siema Nita, panita. Jezu, zostaw tego miśka. Zostaw mnie? Co ty robisz? Myślisz, że cię nie widać? Jezu, serio. Kim ja gram?
Don't be salty.
No myślała, że jej nie widać. Kim ja gram?
Tak się robi gości. A nie oni kąpią z piłką w krzakach.
Big yikes.
Zostaw mnie. Hmm. Dajcie mi ulti.
I'm shook.
Aha. Tak długo żyję. Szybko. No nie, serio.
Can't believe I have to do this.
Linia gram. Ja następny odcinek będzie na koncie Hulka.
How much try hard?
Hmm. Sześć, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jezus, kim ja gram?
This is so lame.
Hmm, to chyba będzie koniec. Pa, pa.